Już? Czytamy. Co to jest za zwierzę? Dinozaur? Tak? No to czytamy. Skąd biało-czarne pasy poprzeczne? Zebra na drodze? To niedorzeczne. Jest na ulicy zagadek wiele. Światła, ślimaki, ronda, tunele. Chcesz na rowerku jeździć bezpiecznie? Zdra- znaki drogowe poznaj koniecznie. Zacznij od dzisiaj. Zapytaj, tato, co to takiego sygnalizator? Kolor czerwony oznacza stój. Wtedy zatrzymaj rowerek swój. Kiedy zapali się światło zielone, przeprowadź rower na drugą stronę. By przejść przez ulicę, nie wolno się spieszyć, trzeba poszukać przejścia dla pieszych. Najpierw popatrzeć w lewo i w prawo, jeszcze raz w lewo i ruszyć żwawo. Trzymaj za rękę mamę lub tatę. Po pasach przechodź ze starszym bratem. Zawsze się pilnuj kogoś starszego i patrz na znaki, drogi kolego.
Brawo!